Zaczynamy śpiewać. Z miast kresowych,
Miast wschodnich osad i wsi,
z rezydencji białych dworków i chat, myśmy wciąż do niepodległej szli, szli z uporem ponad 200 lat. Wydłużyli drogę carscy kaci, przez Syberię wiódł najkrótszy szlak i w kajdanach szli konfederaci, mogiłami znacząc polski szlak. Z insurekcji kościuszkowskiej, z powstań dwóch, szkół barykad Warszawy i Łodzi, Konradowski unosił się duch. Z nami z marszu do Polski przewodził. A myśmy szli i szli dziesiątkowani, przez tajgę, stepy, plątaninę dróg. A myśmy szli i szli niepokonani, aż cud nad Wisłą darował nam Bóg. Z miast kresowych, wschodnich osad i wsi, szkół, urzędów i kamienic i chat, myśmy znów do niepodległej szli, jak z zaborów sprzed 20 lat, bo od września, od 17 dłuższą drogą znów szedł każdy z nas. Przez lód spod bieguna północnego, przez Łubiankę, przez katyński las. Na nieludzkiej ziemi znowu polski trakt wyznaczyły bezimienne krzyże. Nie zatrzyma nas czerwony kat, bo przed nami Polska, bliżej.
Polska coraz
I myśmy szli i szli dziesiątkowani, choć zdradą pragnął nas podzielić wróg. I przez Ludową przeszliśmy niepokonani, aż wolną Polskę wrócić Bóg.
raczył
Czołem Wielkiej Polsce.
To już nagrałaś?
Zaprosiłam na dzisiejsze spotkanie swoją koleżankę Teresę Gutowską, którą poznałam w chórze Sybiraków. I właśnie w tym chórze Sybiraków śpiewaliśmy ten hymn Sybiraków.
A obecnie mieszkamy obok siebie i postanowiłyśmy opowiedzieć coś o swoich losach. Ja opowiadam o swoich losach w filmie z Wojciechem Olszańskim, a postanowiłam sama przeprowadzić wywiad właśnie z moją koleżanką i sąsiadką Teresą Gutowską, która ma takie bardzo ciekawe losy, trochę smutne, ponieważ jest Sybiraczką. Właśnie temat tego filmu brzmi Na nieludzkiej ziemi. Jest to fragment wyjęty z hymnu Sybiraków. Właśnie chciałam moją koleżankę Teresę, może chciałam, żeby się przedstawiła, a potem opowie, jak było. No mów.
Jak było?
Tak.
No, 10 lutego w 1940 roku o 2 w nocy NKWDziści zaczęli walić do drzwi. Rodzice przestraszeni ze snu się zerwali. No, co się dzieje? I ci wtargnęli do izby, pół godziny na spakowanie, ubierać się, przesiedlenie. No, co za pół godziny? Czworo, najstarszy brat miał 10 lat, czterech braci i ja najmłodsza miałam no, 9 miesięcy, jako piąte dziecko. No to było takie. No i pół godziny na spakowanie, na spakowanie.
Podróż. Podróż.
No i także na tym.
No pojechaliście Archangielska.
Przewieźli nas do Archangielska nad Morzem Białym.
Gdzie byliście?
No i tam byliśmy w tajdze, w barakach i tam przez 4 lata.
4.
I rodzice ciężko musieli pracować na pajdę chleba, 200 gram chleba za wykonanie normy, a normy były tak zawyżone, że po prostu trzeba siły było dużo mieć, a tam głód był, to nawet sił nie było. No i także
Warunki klimatyczne.
Warunki klimatyczne bardzo ciężkie, bo mróz 50 stopni, nawet drzewa pękały od mrozu, a huk był tak jakby z armaty, jak pękało drzewo.
Choroby. Choroby.
Taki huk był głośny, jakby z armaty ktoś strzelał.
Warunki życia dzieci.
No i tam byliśmy 4 lata
Szkorbut mówię.
w tej tajdze. No i potem nas dzięki Związku Patriotów Polskich Wanda Wasilewska tam założyła ten związek i ona swoich Polaków, żeby przesiedlić. To jak myśmy odjeżdżali, Polacy jak odjeżdżali, to Ukraińcy płakali za nami, mówi, za wami ma się kto wstawić, a my tu już na zagładę jesteśmy zesłani. No i także
No i przewieźli was na
i przewieźli nas na Ukrainę, obwód sumski, czyli województwo większe takie miasteczko Sumy. No i tam...
warunki życia, czarnoziem, no.
Co?
Warunki życia
No,
były lepsze.
warunki były lepsze, ale domy to z lepianki, z gliny, takie były. Podłoga też z gliny, klepisko. Raz w tygodniu to glinę Ukrainki brały, rozcieńczały wodą, łajno krowie, żeby kolor jakiś. I to klepisko, tą podłogę tak odświeżali za każdym razem, raz w tygodniu, bo tam nie było drzew, bo tam tak urodzajna ziemia, że tylko zboże można i coś tego.
I mieszkaliście w Lepiance, a praca była w kołchozie.
No, praca była w kołchozach, tych tak zwane PGR, w kołchozy, spółdzielnia produkcyjna, to po naszemu. No i także tam już warunki były lepsze, bo można było coś na tej Ukrainie coś tam zjeść. I była tak urodzajna ziemia, jak mamusia chciała tam użyźnić tą ziemię, tak jak u nas w Polsce, gnój krowie dała, żeby Ukraińcy pytają się, co ona robi. No, żeby ziemniaki urosły. One nic nie robią i ziemniaki duże. I tutaj, gdzie była nawożona ziemia tym gnojem krowim, to krzaki wyrosły na 2 metry długie, a ziemniaczki takie malutkie jak no.
Jak się układały stosunki z Ukraińcami? Tam nie było Ukraińców.
I Ukraińcy za nami bardzo, tam byliśmy 2 lata na Ukrainie To płakali, jak myśmy wyjeżdżali, bo dzięki Związku Patriotów Polskich to Polaków z powrotem tutaj do Polski, to Ukraińcy płakali za nami, mówi, za wami ma się kto wstawić, a za nami nikt. I tu,
Ale Ukraińców mówiłaś, że nie było, tylko same kobiety.
no w 40 tam same kobiety były, bo mężczyźni na froncie wszystko.
Bo? A kobiety?
A jeżeli ktoś był, no to no bez ręki, bez nogi, o, inwalidzi byli.
A kobiety pracowały w tym PG.
A kobiety pracowały normalnie.
Mówiłaś PGR-ze, ale to się nazywało.
No w spółdzielniach tych, no tam.
Mówiłaś w kołchozie, tak?
Tak.
W kołchozie, tak.
No kołchoz był, tak jak u nas te PGR-y, spółdzielnie produkcyjne, tak.
A dlaczego się dostaliście tam?
Co?
Dlaczego NKWD-ści po was przyszli?
Słuchaj, no bo Polakami byliśmy, no, a Polaków to na zagładę albo do ciężkiej pracy zesłali, bo to okres wojenny był.
No, a ojciec czym się zajmował, co robił?
Słuchaj, ojciec u Piłsudskiego służył i w nagrodę dostał ziemię na ziemię odzyskali na Polesiu. I ci Rosjanie mścili się potem, że Piłsudski pogonił ich, no i Polaków tu ściągnął na tę ziemię i dlatego za karę to zesłali nas na katorgę. Polaków, którzy od Piłsudskiego dostali w nagrodę, bo rodzice z Kieleckiego są.
No dobrze. I wróciliście na ziemię odzyskaną. Mówiłaś, że tata dostał pracę w Bystrzycy Kłodzkiej, tak?
Tak, ale tak, w Bystrzycy Kłodzkiej, słuchaj, no tato to też chciał gospodarkę jakoś, żeby trochę ziemi, bo przecież <clears throat> pięcioro dzieci to trzeba było wyżywić. No i także, że chciał jakieś mieszkanie, no i ziemię, żeby dzieci wyżywić. Bo przecież nie było tych zakładów jakichś takich, żeby fabryk, żeby się zatrudnić.
No dobrze. No, tytuł tego był Na nieludzkiej ziemi, tak zatytułowaliśmy. Może oczywiście tęsknota was zżerała, jak nie wiem co, nie?
I <laughs>
Jakby nie Związek Patriotów Polskich, które założyła Wanda Wasilewska, to Polacy by tam w ogóle do końca życia. To jak myśmy odjeżdżali, to Ukrainki, Rosjanki płakały za nami, bo tam mężczyzn nie było, wszyscy na froncie, a jeżeli jakiś mężczyzna był, to bez ręki, bez nogi, kaleki.
No to dziękuję Ci serdecznie za ten wywiad. Myślałam, że może jeszcze zaśpiewamy Dokąd się da. Muszę moja ojczyzna. No spróbuję. Moja ojczyzno,
Moja ojczyzno, jak ja tęsknię za tobą. Moja ojczyzno, to czarów sny,
za nią tęsknota ściska serce boleśnie, a w moich oczach są ciągle łzy. Cóż to, że z dala ja od ciebie, droga, droga ty, pamiętam przecież, że tam kwitły bzy. Cóż to, że z dala ja od ciebie, droga, droga ty, pamiętam przecież,